Witam kochani serdecznie na czytaniu tygodniowym. Zobaczmy, co też energia przynoszą kolejnemu trygonowi. Weźmiemy trygon ziemski, trygon ziemi. Zobaczymy, co też tutaj energię Wam przynoszą. Lecimy. Co też? Co też? Panny będą wybierać. Och, panny będą wybierać, moi drodzy. Panny cały tydzień w podróży, w jakiś sposób z podróżami związane. W miłości kogoś panny poznają i to do relacji, myślę, że troszeczkę dłuższej. <clears throat> Coś jest owiane tajemnicą, panna się robi zmęczona, bo mamy tutaj tak kapłankę, słoneczko, maga, jakieś podpisy giermka denarów, mamy czwórkę kielichów, dziesiątkę buław przez cały tydzień, czyli tak jakby coś chyba zwalicie, mi się wydaje, na koniec tygodnia, drogie, drogie panienki. A czemu zaczęłam od panienki, to nie wiem, zaraz zobaczymy, na trudno, weźmiemy później byka. No i mamy tutaj w miłości wybory, tak? Wybory, wybory, jeszcze raz wybory, oczekiwanie na wybory, czyli tak jakby panna może nie tyle, że oczekiwała, tylko oczekiwała czegoś i myślę, że tutaj po trygonie ognia, po trygonie myślę, że tutaj jest, tutaj mamy jeszcze, no nie, tutaj nie mamy, bo tutaj jest wodnego nie ma, ale tutaj są jakieś wybory i panna będzie ich dokonywać. W emocjach myślę, że znajdzie sobie kogoś w podróży, tak? Czy kogoś z podróży, pozna kogoś w podróży, może być to lew, może być to byk, słuchajcie, może być to waga tak naprawdę, ale tutaj jest takie spotkanie, nie sądzę, żeby to był ktoś stary, jest to ktoś, jest to nowa, nowa osóbka, ale jest to osóbka ognista, wesoła, zadowa, taka osoba, która, no myślę, że nadaje na podobnych falach. Moi drodzy, jeżeli chodzi o pracę, to tak jakby panna nie miała sobie czego tutaj, mogłaby sobie na coś pozwolić, bo tutaj do pieniążki, tutaj jest dziewiątka denarów, jest samozadowolenie, są jakieś podpisy, podpisywanie czegoś, dużo dokumentów, dużo, dużo jazdy związanej z dokumentami, tak? <clears throat> Są możliwości jakieś, myślę, że jeżeli urzędowe, bo coś jest zakryte przed panną, to czyli mamy tutaj te urzędowe wiadomości i panna nie widzi jakiegoś rozwiązania, coś ją przeciąży na chwilę, ale wydaje mi się, że ktoś coś, wiadomość z podróży, bo tu są wiadomości z podróży, <clears throat> tak jakby Uwalniają panny od czegoś, tak? No nie są to złe karty, słuchajcie, bo mamy tutaj, jeżeli chodzi o pracę, o tak jakby o projekt, tak? Bo tutaj mamy tego maga, mamy tego rycerza denarów, czyli może być to projekt i mamy giermka buław, czyli jest to oczekiwanie, patrzenie, przyglądanie się, badanie, robienie i tworzenie, tak? Czyli tutaj z tego tytułu pieniążki tak jakby w późniejszym czasie były, tak? Były i tutaj jest tak jakby jest to z podróży. Natomiast jeżeli chodzi tutaj o drugą połowę tygodnia, no to panny się skupiają na jakichś romansach, na jakichś znajomościach, na jakichś nowych, na nowych znajomościach przede wszystkim, na znajomościach z podróży, moi drodzy, znajomościach, które zostaną ukryte. Cały tydzień tak jakby jesteście przeciążeni. Ja bym powiedziała, że tutaj chodzi o kości, może chodzić o jakieś łamanie, czyli tak jakby panna nie daje się chorobie przez cały tydzień, bo tu jest ta dziesiątka buław. Nie widzę tutaj żadnego przeciążenia emocjonalnego, nawet wręcz bym powiedziała, że jest coś, co przychodzi, no bo tu jest tak jakby miłość, to przychodzi to, co jest oczekiwane, tak, to na co czekamy, to co chcemy, to czego chcemy, tak, doznać, spróbować, przychodzi to do panny. W finansach dokładnie to samo. Natomiast jeżeli chodzi tutaj bardziej, bym powiedziała o zdrówko, to zdrówko tak jakby jest, próbuje się nie złamać, próbuje sobie poradzić, tak, tutaj mamy kręgosłupy, tutaj jest do domu daleko, ale też tutaj ktoś chce przyjechać jednocześnie do domciu, natomiast w zdrówku bym powiedziała, uważamy na oczy i tak jakby jest to coś, co idzie z powietrza, czyli możemy tutaj może nas łamać ze względu na jakieś grypki, na jakieś, ale jednocześnie, droga panno, musisz uzupełniać, musicie Państwo uzupełniać płyny, bo tu się pokazuje, że jest za mało picia. Tu mogą być chore oczy, na to zwracam uwagę, bo one najbardziej mi się tutaj rzutują i jednocześnie tak jakby nie popadać w takie stany, bo to jest od euforii po czarną rozpacz, nie uciekamy się do tego. Dużo podróżujecie, dużo ze sprawami urzędowymi, bytowymi, jakimiś podpisami, sprawy, ale jednocześnie jest coś ukrytego, drogie panny, przed wami, jest ukrytego, natomiast znajdzie to, zostanie to odkryte. Myślę, że tu są wiadomości z podróży, z przeszłości waszej czy waszego partnera, bo tu się pokazuje, ale zostaje to, moi drodzy, odkryte, bo to jest pokazanie odkryte. Nie wiem, czy nie chodzi przypadkiem o jakąś chorobę. Nie wiem, czy o chorobę, czy tutaj może chodzić o związki, ale jest coś, powiem tak, to na co panny czekają, to co panny to w tym tygodniu będą wybierały i wydaje mi się, że znajdą to, przychodzi to do Was, bo jest to słoneczko, jest ten mag, Wy tutaj spisujecie swoje życie tak jakby na nowo, w jakiejś dziedzinie życia spisujecie się panienki na nowo. Pieniążka nie powinno zabraknąć, miłości nie powinno zabraknąć, Aczkolwiek bardziej takiej nowej, czegoś nowego, powiewu czegoś nowego, być może troszeczkę zakazanego. Nie wiem, moi drodzy, ale to już Państwo pod siebie podłóżcie. Natomiast przez cały tydzień jesteście magiem, czyli magiem w słońcu. I tak jakby spisujcie to, co na przykład swoje pomysły, swoje projekty, <clears throat> bo to się pokazuje, że tu zapominacie, a tutaj można to spisać i z tego tytułu później gdzieś tam dać to, puścić to w świat i będzie miało to ręce i nogi. Dziękuję, drogie panienki. Przepraszam, że tak nie po kolei. Za chwileczkę lecimy do byka. Pozdrawiam serdecznie, buziaczki, hejpa. Nie wiem, czemu wzięłam panienkę pierwszą, no ale widocznie tak miało być. Starość. Starość, nie radość. Pomyliłam się tutaj u Państwa, też nie zrobiłam tutaj w jakimś filmiku, nie zrobiłam ostatnim, nie było, słuchajcie, jakiejś tam części numeru 3 czy numeru 2. Bardzo mi przykro, ale widocznie tak miało być. Jeżeli się pomyliłam, to tak, kochani, miało być. Lecimy. Co dla byków? Co dla byków na ten tydzień? Tęsknota. Zubożenie. Tęsknota, zubożenie. Jeżeli chodzi w ogóle o rodzinę, o znajomych, o pracę, o jakiś związek, ja bym powiedziała, że słuchajcie, coś Was przeciąży bardzo mocno. Koniec jakiegoś romansu, szybkiego romansu, krótkiego, szybkiego romansu. Tutaj jest spisywanie, ktoś wybiera coś, moi drodzy. I ponieważ i tutaj jesteście tak jakby samotni, samotne jednocześnie, bo tu się pokazuje, że jesteście w cesarzowej. Cesarzowa jest piękną personą, ale powiem tak, jeżeli macie partnerów z trygonu powietrza, z trygonu wody, no to tak jakby się tutaj odsuwają te znaki od Was i to bardzo mocno musicie zwrócić uwagę, jeżeli chcecie coś posklejać, bo tu się pokazuje w chmurce, pokazuje się ktoś, coś, tak, że coś tu się zadziewa, coś tutaj, moje drogie byki, i jest, do domu jest daleko i tak jakby ogólnie jest takie pomieszanie z poplątaniem, jeżeli chodzi o Wasze emocje, o Waszą miłość. Nie będę się wgłębiała, bo nie chcę tu nikogo automatyzować i nie chcę tutaj mówić, ale dla tych, które czytają, mówię, jest trójka mieczy i dziesiątka buław i jednocześnie jest wielkie zubożenie i tęsknota. Czyli tak jakby, ale jednocześnie jest odkrycie wielkiej tajemnicy życiowej, czyli tak jakby partner, partnerka odkrywa coś lub zostaje mu to powiedziane, bo jest to plotka, tak jest to coś, na co ktoś nie czekał, a tą wiadomość dostaje. Natomiast, moi drodzy, to na co czekacie, myślę, że bardzo mocno skupicie się też jednocześnie na emocjach. Nie widzę tutaj, żebyście byli bardzo mocno energetyczni, jeżeli chodzi o emocje, o uczucia, o znajomości, o tak jakby Wydaje mi się, że jest troszeczkę takiego zamknięcia, wejście w taką energetykę ja, tak? Czyli nastawiam się na siebie, nikt nie jest ważny, tylko jestem ważny ja, czy jestem ważna ja. W pracy są jakieś tajemnice, słuchajcie, uważajcie, jeżeli pracujecie na własny rachunek, to ktoś będzie chciał wam wyrządzić krzywdę pod płaszczykiem podpisu, tak, podpisu czy złożenia skargi, czegoś, na to zwracamy uwagę, moi drodzy, lub po prostu pewnych, no, powiem tak, pewnych zadań nie wykonujemy, tak, jeżeli nie jesteście pewni, żeby później nie mieć z tego tytułu jakichś dziwnych roszad i spraw. Natomiast jeżeli pracujecie u kogoś, to ja bym powiedziała tutaj jakaś kłótnia, awanturka ogólnie w brygadzie, w miejscu, gdzie pracujecie, słuchajcie, razem, gdzie jest więcej niż te dwie, trzy osoby, bo to jest też ta dziesiątka kielichów, ale ogólnie ja bym powiedziała, że tak, na koniec tygodnia jest lekki powrót do domu, czyli dom jest szczęśliwy, dom spokojny, czyli najlepszym miejscem dla Państwa tak naprawdę w tym tygodniu jest dom, tak, czyli te swoje cztery kąty. Tu, gdzie jesteście, to jest najlepsze, co może się Państwu przydarzyć. Pamiętajcie, wychodzą tajemnice na jaw i to nie otrzymujecie je wy, tylko otrzymują je wasi partnerzy. Na to zwróćcie uwagę, bo z tego tytułu tutaj już tak jakby zbierać jest nie ma czego, tak, nie wiem o co chodzi, kochani, musicie, czy to wy dowiecie się o tym, czy to wy się dowiecie o tym, że tu partner w drugą stronę, no nie wiem o co chodzi i na jakiej płaszczyźnie też nie będę mówiła i broń Boże gdzieś tam, że jakieś zdrady, nie zdrady, wszystko w życiu może być, bo są różne sytuacje życiowe, natomiast jest olbrzymie przeciążenie w miłości, w uczuciach ogólnie energetyczne, tak, tutaj u Państwa. Jeżeli chodzi o zdrówko, to bym powiedziała, że nie jest, słuchajcie, źle, <clears throat> nie jest źle, ale aczkolwiek jest tak jakby zagrożenie tak jakby zarażenia się jakąś chorobą, tak, bo tu się pokazuje, tu jest i to jest tak jakby to już, było, jest to ktoś, powiem dosłownie powiem, może nie jest to tak jak powinno, że nie powinnam mówić, ale powiem, bo tutaj jest tak jakby mamy tutaj kogoś z przeszłości, kogoś, kto nam się podobał, czy no coś tam się zadziało i zadziało się między wami i tutaj się pokazuje, że tu jest zagrożenie, osoba tak jakby <clears throat> jest nosicielem czegoś, tak, bo tu jest zagrożenie chorobą. No, tyleż mogę tylko, moi drodzy, powiedzieć. Ogólnie energetyka troszeczkę będzie, wydaje mi się, że w zespole, nawet tu, gdzie Państwo pracujecie, w jakimś zespole coś się zadzieje, bo to jest przeciążenie, tutaj emocje biorą górę, to jest jakaś awanturka, tu jest osoba, klient, klientka, która coś w tajemnicy tak jakby chce zrobić na przekór Wam, chce Wam zrobić na złość, na to zwróćcie uwagę, lub po prostu wychodzą tajemnice urzędowe też jednocześnie, tak, bo tutaj mogą być urzędy, na to też, kochani, zwróćcie uwagę. Ale już pod koniec, ja myślę, że dom jest dla Was najlepszym azylem przez cały tydzień. Na koniec tygodnia, kochani, wchodzicie w energetykę bardzo ładną cesarzowej.
Czyli tutaj tylko tyle, że troszeczkę takiej samotnej. Natomiast powiem tak, <clears throat> romanse w pracy też mogą być, słuchajcie. Romanse w pracy, które zniweczą całe rodziny, porozwalają rodziny, tak, bo tutaj też tak może być, bo to jest rozwalenie rodziny, pójście, bo partner, partnerka się dowiaduje. No ale tutaj mamy właśnie te tajemnice, tak, tu mamy kochankę, kochanka, lub mamy jakieś tajemnice wewnętrzne swoje, tak, lub jest bardzo głęboka nauka, której do końca jeszcze nie zbadaliście. Musicie zwrócić bardzo szczególną uwagę na to, jeżeli w pracy i miałaby to być, słuchajcie, nauka, no to pokazuje mi się, że musicie do końca coś zgłębić, bo jeżeli nie jesteście, kochani, do czegoś do końca pewni, to żeby z tego tytułu później nie mieć jakichś spraw urzędowych, tak, urzędowych, bo tutaj jest kobieta odwrócona do was, tak, odwrócona tyłem, jest to osoba, która jest nastawiona, żeby wyrządzić wam tu trójkę mieczy, tak, żeby coś tam się, kochani, zadziało. No w zdrówku to tak jak powiedziałam, to jakieś choroby dziwne, dziwne, ale od kogoś przenoszone jakoś w jakiś tam sposób. Uważajcie, a w szczególności jeżeli gdzieś tam by mieliście tutaj, mieliście niedawno, szczególnie te, którzy mieli jakieś romansiki, nieromansiki, tego typu rzeczy, no to na to trzeba, słuchajcie, uważać. Tyleż, kochane byczki moje, ależ wam dziś, ale tutaj dowaliłam, co? Ale takie mamy tutaj karty. Natomiast dom jest waszą opoką, jest najlepszym miejscem, czyli żeby swoje emocje, żeby emocje obsiadły, żeby wszystko było w porządku, no to ta czwóreczka buław. Jeżeli chodzi o was jako o was, no to jesteście postrzegani nieźle, ale uwaga też, kochani, na żyły, na stopy, bo się pokazują bardzo mocno i tak jakby kręgosłup po części też Państwu siadał. Czy jesteście młodzi, czy starzy, pokazuje się, że kręgosłup tak jakby lędźwiowy nie do końca trzymał się dobrze. Dziękuję, drogie byczki kochane. Lecimy dalej. Lecimy koziorożce. Lecimy nasze koziorożce. Takie dziwne, jakieś energetycznie te karty, słuchajcie, niesamowicie mocno dziwne. Co dla naszych koziorożców? Dom spokojny. Wszyscy w jakimś oczekiwaniu, kurde, oczekiwaniu na wiadomości, na wiadomości z domu, na wiadomości do domu, ale jakieś pozytywne wiadomości w miłości, świat, tak jakby zakończenie pozytywne, powiem tak, odpowiedzi waszego serca będą pozytywne, no, odpowiedzi na wasze serce, tak, na potrzeby waszego serca będą bardzo pozytywne.
Jeżeli chodzi o pracę, to po ciężkim jakimś etapie tworzenia czegoś, myślę, że bardzo przepiękne karty macie, słuchajcie. Ale koziorożce, pracujcie w zespole. Pracujcie w zespole, to jest Wam pisane w szczególności w tym tygodniu. Pokazuję, przeczytam Wam, jakie macie cudne karty. Dziewiątka kielichów, świat, eremita, dziesiątka kielichów, trójka kielichów, czwórka buław, giermek buław, ósemka buław, as denarów, dziesiątka buław i gwiazda. Gwiazda zawsze przykrywa ciężką kartę, czyli coś koziorożce zakończyły, jakiś etap przygotowawczy, tak? Czy to będzie w pracy, czy to będzie w życiu, bo to może być dom, to może być budowa, zakończenie czegoś, ale jednocześnie, kochani, tu jest bardzo pozytywne zakończenie dla Was. Natomiast praca w zespole, dużo wiadomości, wyczekiwanych wiadomości odnośnie pracy, zmiany pracy, na coś, co będzie Wam pasowało, tak dobra, dobra, dobra atmosfera w pracy. Jeżeli chodzi o koziorożce samotne, no to macie wielką szansę na to, żeby kogoś spotkać, tak, bo tutaj jest ta trójeczka kielichów na jakimś spotkaniu, na jakiejś imprezie, bo jest ta dziewiąteczka kielichów, jest ta trójka, czyli bawcie się. Bawcie się, ale tutaj pokazuje się, że koziorożec tak jakby puszcza troszeczkę wodze, tak jakby puszcza troszeczkę wodze fantazji i jednocześnie daje czemuś krążyć, tak, bo tutaj jest jestem samotny, jestem samotna, jestem samotny, samotna w związku nawet, tak. Powiem tak, jeżeli chodzi tutaj o trygon, jeżeli chodzi o trygon wody, no to uwaga, bo chcę Was oszukać, nie ma szczerych chęci. Jeżeli chodzi o trygon ognia, jeżeli chodzi o trygon ziemski, no to tutaj jest perfekt, macie zielone światełko tak naprawdę do różnych igraszek, do różnych spotkań, do różnych tak naprawdę przedsięwzięć, tak? Natomiast wszystko to jest tak jakby podłożem, klarowaniem czegoś, ale potrzeby serca, tak? W domu nie powinno być źle, idą dobre wiadomości dla tych, co nie miały pracy, dla tych, którzy nie mieli pracy. Praca przychodzi w tym tygodniu lub przychodzą wiadomości. Jeżeli Państwo szukacie, a byliście zniechęceni już tak naprawdę, spróbujcie w tym tygodniu. Myślę, że pracę dostaniecie, bo tak się pokazuje, tak przynajmniej jakaś część z Państwa. Jeżeli chodzi tutaj o energetykę, Waszą energetykę, to wchodzicie w dziewiątkę kielichów, czyli tak naprawdę nie jest, słuchajcie, źle. Pokonujecie jakieś złe emocje, burzę myśli, bo to jest burza myśli, najbardziej mi się tutaj rzuca i coś, co wydawało się, że się tak jakby wykluwa, czyli jakaś choroba, ona po prostu w jakiś sposób znika. Coś w cudowny sposób coś się zadziewa, że nie ma tu czego operować, nie ma tu czego leczyć, dosłownie, że jest coś, karta cudu, tak tutaj się zadziewa, no bo mamy tą gwiazdę, tak w tym zdrowiu dziewiątkę kielichów, zadowolenie. Ale jednocześnie ja bym powiedziała, że to też jest podnoszenie się z kolan, tutaj u wielu koziorożcy. Natomiast bym Że jesteście, jeszcze jest taka jedna karta, tutaj pokazują mi się dwie karty, że uważamy tylko na rękę, uważamy na zatoki czołowe, najbardziej mi się pokazują zatoki czołowe i na kolana, tak, bo kolana są w jakiś sposób u Państwa narażone w tym tygodniu, ale poza tym piękna energetyka, nic ująć, nic dodać, zielone światełko w tworzeniu, zakończenie przede wszystkim jakichś projektów, pójście do przodu, pójście dalej, tworzenie, wielka radość. Tutaj szykują się imprezy, wiadomości o imprezach, wspólna zabawa, a poza tym wiele projektów lub możliwości zarobienia dodatkowych pieniędzy, dodatkowej pracy. Przychodzi to, kochani, przychodzi to z trygonu ziemskiego lub z trygonu ognia. Pozdrawiam, kochani, serdecznie, buziaczki, hejpa, do kolejnego czytania, moi mili, hej.